Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Z tej strony Paweł Śliwa. Rozpoczynamy spotkanie z bieżącą analizą techniczną. Tradycyjnie waluty jako pierwsze, indeks dolarowy. Notowania wczoraj zbliżyły się do jednego z możliwych wsparć. Najciekawiej oczywiście cały czas wygląda wsparcie sto jeden na indeksie dolarowym. Tutaj mamy znaczną ilość dołków i można obserwować je także z interwału wyższego niż wykres dzienny. No ale ostatnie minima pokrywają się z poziomem sto jeden pięćdziesiąt. Ta żółta strefa lokalnie zostawiała nam minima w tym obszarze, a tym samym też myślę, że można powoli skierować wzrok w stronę na przykład poziomu sto trzy. Wskaźniki tak, powoli zmieniają swój kierunek. Potwierdza się chyba też pozytywna dywergencja na wskaźniku M A C D, bo nie tworzy on nowych minimów, a bieżąca kształt świecy jest na razie koloru białego. Jeżeli się utrzyma, no to raczej słupki histogramu M A C D nie utworzą nowego dołka, więc będziemy mieli taką klasyczną nierównowagę, gdzie na wykresie ceny mamy serię niższych dołków, a na wykresie wskaźnika M A C D są one ułożone wyżej. Euro U S D, który wraca poniżej jeden zero dziewięć pięćdziesiąt. Przypomnę, że cena w bardzo szybkim tempie w zeszłym tygodniu pokonała przestrzeń od jeden zero siedem siedemdziesiąt, no, próbując zdobyć nowe maksima, czyli jeden dziesięć dwadzieścia. No, to nastąpiło cofnięcie i w tej chwili notowania no, od jakiegoś dłuższego, dłuższego czasu oscylują wokół jeden zero dziewięć pięćdziesiąt. Zresztą ten poziom jest nam znany przynajmniej od połowy listopada, no bo w tych obszarach przecież też podaż się pojawiała już wcześniej. Jeżeli sytuacja będzie tak wyglądać, no to myślę, że powoli, powoli albo będziemy mogli mówić o chwilowej zmianie sentymentu i próbie skorygowania, głębszej korekty tej serii białych świec, albo nawet, no kto wie, czy nie będziemy tworzyli tu jakiejś figury związanej z trójkątem, ale do tego potrzebujemy trochę więcej informacji, bo o ile szczyty, po szczytach już można poprowadzić linię, to po dołkach nie, bo mamy tylko i wyłącznie jeden punkt odniesienia, to jest ten z piętnastego grudnia. Funt brytyjski. Już przechodzę na początek wykresu. Nie udało się atakować na, zrobić ataku na nowy szczyt. Cena zatrzymała się w okolicach jeden dwadzieścia siedem trzydzieści i wraca z powrotem do jeden dwadzieścia sześć. Na razie mamy strukturę, strukturę w strukturze, że tak powiem, tak? No bo jej ostatnia czarna seria świec zostawiła nam ekstrema cenowe, o których wspominałem, a bieżąca seria nie tworzy nam nowych punktów odniesienia, więc czekamy, czy mamy do czynienia tutaj z jakimś ruchem korekcyjnym w ramach trendu wzrostowego, no bo wszystko jest na razie wewnątrz tych maksimów, które zawierają się pomiędzy piętnastym a osiemnastego grudnia. Zresztą widać też to na wskaźniku Bollingera na wykresie czterogodzinnym, że wykres ten, że ten wskaźnik zaczyna poruszać się równolegle do osi czasu. A to jest właśnie taki efekt wyczekiwania. Zresztą już w tym samym zakresie pomiędzy tymi żółtymi obszarami to przerabialiśmy. Tutaj należałoby sięgnąć do przełomu listopada i grudnia. Wtedy zakończyło się to spadkami poniżej jeden dwadzieścia sześć, aczkolwiek niezbyt znaczącymi do, doprowadziło do testowania wzrostowej linii trendu. Ta jeszcze pozostaje oczywiście w mocy, no bo to też jest ważna informacja. P L N-y. Idziemy po kolei. Funt do P L N-a, cena pozostaje poniżej pięć zero trzy. To jest opór, który był przez chwilę wsparciem, który dawał nadzieję na to, żeby funt się do P L N-a umocnił. Jak na razie ta tendencja aprecjonująca P L N-a tutaj zwycięża, aczkolwiek no, trzeba mieć świadomość tego, że od kilku ładnych tygodni nie mamy nowego dołka, czyli cztery dziewięćdziesiąt sześć pozostaje tym, tymi minimami z tego roku. Ostatnie dwa ataki zakończyły się jakieś półtora groszy, grosza wyżej, no i na razie mamy taki obszar impasu czy też konsolidacji. E, czy trend będzie kontynuowany spadkowy? No, linia jest przełamana. Mamy ruch boczny, więc jest takie zjawisko w analizie technicznej, które nazywamy akumulacją. Ono jest dość szeroko opisane, e, które po silnych spadkach, jeżeli pojawia się ruch boczny, należy dopuścić taki scenariusz, że następuje zmiana wart, czyli to popyt przyjmuje kontrolę nad strukturą wykresu. O tym trochę więcej będzie można powiedzieć w momencie, kiedy cena wyjdzie powyżej jeden zero trzy, powyżej pięć zero trzy, przepraszam. C H F do P L N A, kolejny atak na cztery sześćdziesiąt. Ja już zabieram marker cenowy z tego miejsca, bo on zasłania to, co się aktualnie dzieje. Ostatnie próby sforsowania tego poziomu zostawiały nam tylko i wyłącznie górne cienie. Dotyczy to dnia wczorajszego i przedwczorajszego. Dzisiejszego oceniać nie mogę, bo jest dopiero jego fragment. Jak poznamy cenę zamknięcia, to będziemy wiedzieli, czy rzeczywiście możemy skierować wzrok w stronę cztery czterdzieści osiem jako wsparcie. Upór podaży ewidentnie jest widoczny na cztery sześćdziesiąt i tak długo jak to będzie tutaj funkcjonowało, no to nie mogę sięgnąć po zielony czy też niebieską strefę jako kolejne punkty odniesienia. Euro-P L N. Para, która próbuje przełamać tendencję spadkową, ale raczej robi to ruchem bocznym, czyli nie robi tego jakimiś gwałtownymi wzrostami, szczególnie że nowego szczytu to tak do końca nie mamy, bo cztery trzydzieści cztery jest tym punktem, który tutaj należałoby przywołać. Tym samym też pozostajemy w konwencji niższych szczytów i niższych dołków, pomimo że czas upływa, a notowania raczej próbują poruszać się w bok niż do góry, czy też do dołu. No ale tak długo jak cena jest poniżej cztery trzydzieści cztery, to ja się nie odważę nawet spojrzeć w stronę cztery czterdzieści, czyli szerokiej strefy, która jest tutaj zaznaczona na niebiesko. Zwolennicy formacji klasycznych, oczywiście to, co się dzieje tutaj na dołku, mogą próbować opisywać formację odwróconej głowy z ramionami. Jak najbardziej tak, aczkolwiek no, przypomnę, że tutaj kluczowym elementem jest linia szyi, ta skierowana jest ukośnie do góry, więc dość późno dowiemy się, dość późno oczywiście w ramach tworzenia tej konsolidacji, o potencjalne zmiany tendencji na tym instrumencie. U S D P L N, no tylko musimy sięgnąć do aktualnych kwotowań. Kolejny atak na trzy dziewięćdziesiąt trzy, to już jest trzecia próba tak naprawdę w ostatnim czasie przełamania tego wsparcia. Jak widać nieudana, więc coś się nam tutaj zmienia w charakterystyce wykresu. To nie jest jeszcze możliwość stwierdzenia, że zmienia nam się trend, bo jedyne co można było stwierdzić, że podaż, no, coś w stylu zmęczenia nastąpiło na tym instrumencie, ale kupujący jeszcze nie przełamali się powyżej na przykład cztery zero trzy po to, żeby pokazać przysłowiowy pazur, a jednocześnie rozpocząć tą klasyczną sekwencję pasującą do definicji trendu wzrostowego, czyli przynajmniej ten pierwszy wyższy szczyt musiałby się tu pojawić, a to właśnie wiązałoby się z przełamaniem cztery zero trzy. Tego nie ma, więc tutaj w pierwszeństwo w procesie analizy tego instrumentu na wykresie dziennym to jest próba, dalsza próba, czy też kontynuacja ataku na trzy dziewięćdziesiąt trzy jako wsparcie. Tradycyjnie surowce rozpoczynamy od ropy. Wczoraj notowania zbliżyły się do poziomu siedemdziesiąt cztery, atakując go po raz kolejny. Dzisiaj już odważnie można powiedzieć, że cena ma ochotę wyjść powyżej tego poziomu, a tym samym też no, będę musiał sięgać po taki poziom jak siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, czy bardziej, może nawet osiemdziesiąt dwa. Na razie jeszcze tendencja związana z linią poprowadzoną po szczytach funkcjonuje. To, co jeszcze mogę zrobić na kontraktach terminowych na ropę W T I, to jest sprawdzić, gdzie jest geometryczny zasięg, czy też równość z dotychczasowymi fazami wzrostowymi. No to wychodzi w okolicach siedemdziesięciu sześciu dolarów, więc jest to geometryczny opór, ale trzeba mieć tego też świadomość, że jeżeli białe świece dotrą do tego obszaru, no to czerwony obszar z ilością dołków, które powstały tu z przyszłości, będzie realną przeszkodą, żeby te czarne świece mogły się gdzieś tam dalej pojawiać. Co nie znaczy, że się nie pojawią, ale po prostu trzeba to uwzględnić w ramach swoich scenariuszy transakcyjnych. Ropa Brent. Ona już wczoraj miała zakusy na to, żeby wyjść powyżej siedemdziesięciu ośmiu i tam pozostać tak naprawdę. No, dzisiaj to już można odważniej skierować wzrok właśnie w stronę osiemdziesiąt dwa czy osiemdziesiąt cztery, ale zrobimy dokładnie ten sam manewr, czyli odłożymy największą korektę w ramach ostatniej przeceny od poziomu tam dziewięćdziesiąt sześć, od ostatnich minimów, tylko niech mi będzie wolno złapać to mierzenie kierunkowe ze współczynnikiem stuprocentowym i ono pokrywa się niemal idealnie z żółtą strefą osiemdziesiąt dwa dolary, konkretnie tutaj jest mowa osiemdziesiąt dwa czterdzieści jeden, więc jest to też jakaś przeszkoda. Była zresztą, no bo to stąd podaż rozpoczęła jeden z ostatnich ataków z końcem listopada na poziomy z, z bliższe siedemdziesięciu dolarów za baryłkę, a w tej chwili notowania próbują wracać w tamte zakresy. Złoto, bez większych rozstrzygnięć, właściwie mogę powtórzyć albo przypomnieć, co mówiłem w ostatnich dwóch filmach, bo cena cały czas pozostaje poniżej dwa tysiące czterdzieści dolarów za uncję tego metalu. Ten poziom znamy, ale on jest raczej z kategorii lokalnych, ale też jest barierą dość trudną do pokonania, która jest poniżej kluczowego obszaru dwa tysiące siedemdziesiąt. Więc jeżeli już tutaj pojawia się problem z kontynuacją wzrostów, to może się okazać, że rzeczywiście podaż, to fałszywe wybicie, które pojawiło się po naruszeniu dwa tysiące siedemdziesiąt z początkiem tego miesiąca, no przyniesie tutaj kolejne żniwa w postaci spadków poniżej dwóch tysięcy punktów. Ja na razie nie będę wracał do tych poziomów, które cały czas tutaj wałkuję od wielu miesięcy, bo to jest efekt tego, że złoto porusza się w takiej konsolidacji od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i na wykresach dziennych i tygodniowych właśnie dość mocno eksploatujemy te poziomy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, tysiąc osiemset piętnaście i tak dalej, i tak dalej. Na razie czekamy, czy dwa tysiące czterdzieści rzeczywiście będzie takim punktem, który da szansę podaży na to, żeby sprowadzić notowania poniżej dwóch tysięcy. Spójrzmy na kawę, która w ostatnim czasie dość mocno rośnie. Ostatnio chyba zostawiłem Państwa w okolicach dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o kawę robusta. Zamiana szczytów w dołki, czyli klasyka gatunku w ramach trendu wzrostowego, wyjście wcześniej z kanału spadkowego. No teraz mamy też i nowy szczyt, więc możemy jasno mówić, że mamy do czynienia z impulsem wzrostowym. Pytanie, czy on będzie dalej trwał, czy powinniśmy już doszukiwać się korekty. Do, żeby znaleźć odpowiedź na to pytanie, to ja muszę wejść na wyższe poziomy, żeby spróbować znaleźć jakieś punkty odniesienia. No na pewno jednym z nich i takich, który tutaj ewidentnie wychodzi i jest zdrowym objawem trendu, no to jest utrzymanie się powyżej przełamanego ostatniego szczytu, czyli dwa tysiące osiemset trzydzieści. Jeżeli to się uda, to myślę, że spokojnie możemy spoglądać dalej na północ. Spadki poniżej sprawią, że te wzrosty <clears throat> z ubiegłego tygodnia pokaźnych rozmiarów będą jeszcze mocniej tutaj dyskontowane niż tylko to, co się dzieje aktualnie. Właściwie tworzy się tu i teraz, no bo mówimy o czarnej świece z dnia dzisiejszego. Jeżeli mówimy o klasycznej kawie Arabika, no to trend wzrostowy tak, on już rozpoczął się po ponownym testowaniu poziomu sto czterdzieści dwa, było przełamanie sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt cztery, to są te poziomy, które gdzieś tutaj były z nami. Mamy też właśnie klasykę gatunku, jedna z ostatnich korekt widocznych na wykresie dziennym, ja to przybliżę. Mówimy o okolicach siódmego grudnia, poziom sto siedemdziesiąt siedem pokrywa się z poprzednim szczytem. Jest to naturalne zachowanie pasujące do właśnie takiego w miarę dynamicznego trendu, więc idąc za, za ciosem, ja zrobię dokładnie to samo, czyli wezmę ten ostatni szczyt, który się wydziela z tej struktury, który jest mniej więcej w tej samej odległości od poprzedniego, czyli poziomem sto osiemdziesiąt osiem, jako punkt odniesienia dla możliwości zatrzymania aktywności podaży, zakładając oczywiście, że trend wzrostowy dalej będzie kontynuowany. Poziom dwieście, dwieście cztery, tak, to jest coś, co tutaj jest na moim wykresie już od dłuższego czasu. Są to maksima z tego roku. Na razie nie udało się ich pokonać, co nie znaczy, że nie powinniśmy sięgać wzrokiem na przykład w stronę dwieście trzydzieści siedem, dwieście czterdzieści, no ale do tego to jeszcze kawałek drogi. Indeksy. Sięgamy zawsze na początek na DAX-a, więc nie inaczej i tym razem. Myślę, że mogę sobie już pozwolić na zejście na niższe interwały, bo na wykresie dziennym nie za wiele się dzieje w tym tygodniu, czyli z jednej strony mamy tak nowy wyższy punkt odniesienia, ale wsparcie szesnaście siedemset pięćdziesiąt pozostaje w mocy. Trochę mamy wyhamowania, jeżeli chodzi o aktywność byków. Traktuję to jako chwilową zadyszkę, czy też po prostu zwykły odpoczynek, aczkolwiek cały czas mam z tyłu głowy, że te wzrosty są w miarę jednorodne i te do, korekty widać dopiero właśnie na wykresach godzinowych, na wykresie dziennym nie. Może to oczywiście mieć jakieś znaczenie nie tylko z perspektywy wykresu godzinowego, dziennego, ale też i tygodniowego, bo wskaźnik relatywnej siły zbliża się powoli do linii siedemdziesięciu punktów też i na tym interwale, więc jest to informacja, że jeżeli korekta się pojawi, to ona może też mieć amplitudę czy też zakres związany ze swingami, które tutaj widzimy. No ale na razie do tego daleko, dopóki nie mamy nowego dołka, czyli przełamania szesnaście siedemset pięćdziesiąt, to zostajemy w tej konwencji wykresów godzinowych. Stany Zjednoczone, czyli pierwszej kolejności Nasdaq. Ostatnie świece koloru białego, przynajmniej ostatnie trzy, jedna obok drugiej. Wzrostowe oczywiście, czyli sięgają tam kolejnych wartości na wyższych poziomach. Notowania zbliżają się powoli do geometrycznego oporu, jeżeli mogę tak nazwać, współczynnik sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli okolice siedemnaście tysięcy dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt. To jest tylko i wyłącznie informacja na razie teoretyczna, co tam może się wydarzyć, a może się wydarzyć tyle, że mogą zatrzymać się wzrosty i może się pojawić kolejna korekta, no bo w takich kategoriach trzeba to rozpatrywać przy tak silnych wzrostach. O tych wyhamowaniu ja już wcześniej mówiłem też, bo taka informacja pojawia się, czy też takie ostrzeżenie na wskaźniku relatywnej siły i zwyczajowo to zapowiada większą czy też mniejszą korektę. Na razie nie widać jakoś tutaj szczególnie, żeby ona miała się pojawić jeszcze w najbliższych dniach, no ale zobaczymy. No, dzisiejsza sesja też przecież może nam tutaj przynieść kolejne informacje. Dow Jones dotknął linii sto sześćdziesiąt jeden i osiem, bazując na rozszerzeniu w relacji do ostatniej korekty. Co ciekawe, aż sprawdzę, bo tworzenie projekcji cenowych to jest zadanie obarczone bardzo dużą dozą błędu i trzeba mocno uważać, żeby nie przeszacować, ale okazuje się, że dzisiejsze notowania gdzieś w tych okolicach oscylują, mamy jakieś wypłaszczenie wykresu. To nie jest oczywiście jeszcze informacja o zmianie aktualnego sentymentu, ale z ciekawością będę obserwował, czy w tym miejscu impuls wzrostowy ma szansę się zakończyć i rozpocząć się korekta. Ostatnia to jest zakres z początku grudnia, miał, miał, trwała raz, dwa, trzy, cztery dni. Jej wysokość to jest raptem punktów około trzysta, no i to będzie nasza pierwsza baza do aktywności niedźwiedzi. Jeżeli niedźwiedzie pokonają większą przestrzeń, no to wtedy będzie można odważniej spojrzeć na południe i założyć rzeczywiście, że będziemy musieli, musieli sięgać po korekty wyższego rzędu, dzienne, może nawet tygodniowe, żeby szukać porównań i stwierdzić, jak głęboko będzie dyskontowana ta seria białych świec trwająca od końca października. S and P pięćset narusza nam poziom cztery tysiące osiemset. O ile pamiętam, to jest odnośnik, który mamy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego z początku, czy też nawet z przełomu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Więc jest dość istotne, żeby byki no, pokazały tu swój pazur i rzeczywiście przyspieszyły, zdynamizowały te wzrosty. Jak na razie ten wykres no, tak troszeczkę pełza bardziej, uwzględniając też i ostatnie sesje, kąt nachylenia wygląda mniej więcej tak. Jeżeli cena spadnie poniżej cztery tysiące osiemset, no to oczywiście trzeba będzie doszukiwać się jakichś tutaj szczególnych przyczyn. Zwracam uwagę, że mamy końcówkę roku, więc tutaj mogą się dziać różne szczególne, dziwne ruchy i odsyłam Państwa oczywiście do, też do kalendarzy makroekonomicznych związanych między innymi z dniami wolnymi w tym okresie, tak, no bo to też będzie miało wpływ na aktywność inwestorów. Ona powinna oczywiście gdzieś tam przed świętami wygasać, ale widziałem już dziwne różne rzeczy na wybranych instrumentach, niekoniecznie indeksowych, w okresie między Bożym Narodzeniem a na przykład Sylwestrem, gdzie pojawiały się bardzo silne ruchy, między innymi na przykład na P L N. Tak, to takie rzeczy też na walutach mogą się zdarzyć. Czy na indeksach? No zobaczymy. To będziemy mogli ocenić pod koniec, pod koniec roku. Tak informacyjnie i administracyjnie też troszeczkę, bo ja będę pewnie chciał skorzystać z, trochę z dni wolnych, więc może się okazać, że przez kilka dni nie będzie bieżącej analizy technicznej, co będzie wynikało bezpośrednio z mojego sezonu urlopowego. Ja serdecznie dziękuję i do usłyszenia.